Pozwolicie Państwo, że otworzę osiemnastą sesję Rady Gminy Janów Podlaski. Chciałbym serdecznie powitać wszystkich Państwa. Witam serdecznie Pana Wójta Gminy Janów Podlaski, Pana Jacka Kurę. Witam serdecznie wszystkich przybyłych, zaproszonych gości. Punkt szósty. Sprawozdanie z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej za dwa tysiące szesnasty rok wraz z wyceną zasobów pomocy społecznej. Siódmy. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Janów Podlaski z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego za rok dwa tysiące szesnasty. Punkt ósmy. Podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt pierwszy. Dostosowania sieci szkoły podstawowej i gimnazjum do nowego ustroju szkolnego wprowadzonego ustawą Prawo oświatowe. Podpunkt drugi. Określenia kryteriów rekrutacji do publicznego przedszkola, oddziałów przedszkolnych w publicznej szkole podstawowej oraz klasy pierwszej publicznej szkoły podstawowej prowadzonych przez Gminę Janów Podlaski. Podpunkt trzeci. Przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie Gminy Janów Podlaski w dwa tysiące siedemnastym roku.
Za nami widoczna sesja Rady Gminy, sala obrad. Trwa w tym momencie właśnie sesja Rady Gminy. Najważniejszy, najważniejszy z punktów to chyba właśnie rewitalizacja. Duże pieniądze, które być może trafią do gminy Janów Podlaski, ale żeby to się stało, to i samorząd, i radni, i sołtysi, i sami mieszkańcy muszą się no, wziąć za siebie i stworzyć w dość krótkim czasie kilka bardzo fajnych, ciekawych pomysłów.
Tak, to prawda, że jest to jeden z najważniejszych punktów dzisiaj. Na kolejnej sesji już ten program musi być przyjęty, a czasu mamy naprawdę niewiele, ponieważ to wszystko musi być wykonane do końca kwietnia. W związku z tym to od mieszkańców zależy, od radnych, od sołtysów, jak będą widzieli Janów w przyszłości i całą gminę, na co można, można pozyskać pieniążki i jak przeprowadzić cały proces konsultacyjny w taki sposób, aby wszyscy ludzie mogli się wypowiedzieć. I znając życie, to oczywiście ludzie na pewno zostaną powiadomieni, ale czy wezmą na siebie chociaż część odpowiedzialności, a z tym już bywa różnie, bo ja robię taką prostą rzecz, na, na przykładzie której Mogę się wypowiedzieć co do zachowań. Zawsze kiedy wykonujemy dokumentację projektowo-techniczną drogi, to dokumentacja jest wyłożona do wglądu mieszkańcom. I są ulice czy też miejscowości, gdzie nawet jedna osoba się nie zapozna z dokumentacją, natomiast w momencie budowy wjazd jest nie w tym miejscu, za płytko, za wysoko i tak dalej, i tak dalej. Dopiero się zaczynają kłopoty, więc dopóki bezpośrednio mnie to nie dotyczy, a to tam w gminie są urzędnicy, niech oni myślą. A później, a później można też powiedzieć, że no nie zrobili tak, jakbym chciał, a moje oczekiwania są zupełnie inne. Natomiast smutne jest to, że tych oczekiwań nikt nie chce przelać na, na papier i przemyśleć, dać porządne uzasadnienie do takiego projektu i dlatego z tego miejsca bardzo zachęcam wszystkich mieszkańców dokładnie do bardziej czynnego udziału, bo drodzy Państwo, to, to od Was zależy, jak będzie wyglądała nasza gmina, bo dzisiaj czy w programie wpiszemy dwie inwestycje, czy wpiszemy ich dwanaście, to pieniądze i tak dostaniemy w określonej kwocie, która, gdzie, gdzie dofinansowanie będzie o wiele większe niż pięćdziesiąt procent. Dlatego warto z tego korzystać, warto się wypowiadać i czasami może też warto się oddać, bo są sytuacje, gdzie na przykład ktoś mówi, no przez tyle lat nie mogę doczekać się porządnego wyglądu stadionu, albo porządnego wyglądu naszego miejscowego skwerku, albo drażni mnie nasza przysłowiowa buchta. Więc może warto byłoby pokazać swoją wizję, co miałoby być, czy na przykład siłownia wandaloodporna powinna być na stadionie, czy też taką siłownię powinniśmy ustawić w centrum miasta, w skwerku, żeby ci, którzy przyjdą posiedzieć na ławkach, żeby również mogli bezpośrednio uprawiać sport. I mam nadzieję, że ten przekaz, który w tej chwili trafia i zachęta, spowoduje podwyższenie aktywności z Państwa strony i proszę pamiętać, że tylko w kupie jest siła i to jest takie stare powiedzenie, ale ono się sprawdza, bo kiedy wszyscy pokażemy, że zależy nam, wymienimy swoje myśli, Pokażemy swoje propozycje, to miło będzie powiedzieć kiedyś synowi, wnukowi: słuchaj, tutaj dołożyłem swoją cegiełkę, bo pomysł mieli różny, a ten mój był jednak najlepszy, najważniejszy. I to w zasadzie na starość każdego człowieka jest bardzo przydatne, żeby mieć się czym pochwalić prawdziwym, że coś w życiu zrobiłem, coś w życiu osiągnąłem, bo najgorsze są chyba te przechwałki, o których nie mamy zielonego pojęcia.
W najbliższych miesiącach, a dokładnie między sierpniem a wrześniem, pojawi się możliwość, by sięgnąć po dodatkowe środki, które będą wyłącznie dostępne dla tych samorządów, które będą po pierwsze posiadać aktualny lokalny program rewitalizacji, a po drugie wyrobią się i przygotują konkretne projekty, które będą wpisywać się w tematykę rewitalizacji. Muszą to być projekty przygotowane w sposób już kompletny, czyli wniosek o dotację ze studium wykonalności i z pełną dokumentacją.
Czy wszystkie gminy w województwie lubelskim mają szansę z tych pieniędzy skorzystać, czy potrzebują jakichś pierwszych wytycznych?
Potrzebują wytycznych i by gminy mogły skutecznie sięgnąć po te środki, muszą przede wszystkim opracować ten dokument strategiczny, o których mówimy, o którym mówimy.
Czyli ten plan, plan rewitalizacji.
Plan rewitalizacji, krótko mówiąc.
Określić, które miejsca w gminie są zdegradowane, jest tam i ubóstwo, i problemy społeczne, i psychologiczne, i gospodarcze. I tutaj jest szansa na to, żeby do dwudziestu procent obszaru gminy i do trzydziestu mieszkańców na danym obszarze można byłoby tym programem rewitalizacji objąć. Wstępnie takie szacunki. Gminie Janów Podlaski, które miejscowości mogłyby być w tym planem objęte?
Przede wszystkim centrum, część centrum miejscowości Janów Podlaski. Te, powiedzmy, blokowiska, tak powiedzmy popularnie mówiąc, które skupiają, powiedzmy, ludzi, gdzie rzeczywiście występują bardziej skumulowane te problemy związane z ubóstwem, z bezrobociem, powiedzmy te bardziej popegierowskie, ale również centra, centra tutaj, te ulice w centrum. Tutaj również nastąpiły, czy wykazaliśmy nagromadzenie tych różnego rodzaju problemów natury społecznej i gospodarczej. Ważną sprawą jest również to, by były obiekty do rewitalizacji i pomysły związane z rewitalizacją.
No właśnie, to chciałem zapytać, co w tą rewitalizację możemy wrzucić? Z czym to będzie związane? Jakie pomysły mają szansę na realizację?
Z pewnością projekty związane z termomodernizacją, Obiektów użyteczności publicznej z przeznaczeniem pod działalność społeczną bądź gospodarczą. Projekty związane z zagospodarowaniem działek pod cele inwestycyjne. Kolejną jakby pulą projektów, które mogą być realizowane, to są różnego rodzaju parki, skwery. Tutaj na pewno w centrum miejscowości naprzeciwko kościoła jest powiedzmy taki obszar, który mógłby być zrewitalizowany, a celem tej rewitalizacji z pewnością mogłoby być to, że mieszkańcy częściej mogliby się spotykać, integrować. Na sesji został wywołany temat stadionu i obszaru wokół stadionu. Jeżeli tam jest wolne miejsce, z tego co wiem, to jest, można będzie część tego obszaru przeznaczyć na działalność kulturalną, czyli powiedzmy mini amfiteatr, czy muszlę taką koncertową wybudować, żeby powiedzmy ta działalność sportowa była uzupełniana działalnością kulturalną.
Na koniec jeszcze zapytam, jaka duża kwota jest możliwa do tego, żeby do, do Janowa Podlaskiego trafiła przez ten projekt?
Myślę, że przy, przy dobrych wiatrach, przy kilku dobrych projektach nawet do kilku milionów może wynosić łączna wartość projektów. Na całe województwo przewidzianych jest w sumie około czterdziestu milionów euro na obszary wiejskie i blisko sześćdziesiąt euro na obszary wyłącznie miast. Także, także środków na pewno w tym pierwszym konkursie dla dobrych projektów nie zabraknie.
Jeszcze czas, o czas zapytam mniej więcej, jak będzie to trwa-, wyglądało. Wiem, wiem, że mało jest y, czasu na te właśnie złożenie tych projektów, na przygotowanie pomysłów, a później co dalej?
Czasu jest niewiele, dlatego że konkurs, który ma polegać na, na tym, by projekty były składane, ma być otwarty już w lipcu. Takie główne działanie, które jest dedykowane do rewitalizacji czy dla rewitalizacji, to jest działanie trzynaście cztery w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Lubelskiego na lata czternaście dwadzieścia. I pewnie ten konkurs zostanie zamknięty we wrześniu, najpóźniej w październiku, a później rozpocznie się ocena, a od przyszłego roku, jeżeli byłaby pozytywna ocena, realizacja projektów i wdrażanie tych różnych działań wynikających z, z tych propozycji złożonych przez poszczególne gminy. Mam nadzieję, że jak najwięcej projektów ciekawych trafi z gminy Janów Podlaski. Istnieje Konieczność opracowania najlepiej do końca maja tego roku dokumentu, by później w oparciu o ramowe fiszki, o ramowe pomysły zawarte w tym dokumencie można było opracowywać szczegółowe projekty. Oczywiście część projektów pewnie Państwo macie, z tego co tak wstępnie się zorientowałem, były składane do innych działań. Będzie możliwość część projektów już gotowych przenieść tutaj, ewentualnie, ewentualnie dopracować nowe, nowe projekty.